Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Makieta modułowa. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać moje zmagania z tworzeniem przejazdu kolejowego. Przejazd kolejowy jest to taka moja przeróbka z dwóch różnych modeli Fallera i PIKO. I zapraszam do oglądania filmu, na którym pokażę, jak właśnie ten przejazd dzisiaj będę przygotowywał. Tak, aktualnie w kadrze widać dwa przejazdy. Jeden przejazd to jest przejazd firmy PIKO. To jest, tak się prezentuje, tu jest numer katalogowy 55725. Tak wygląda złożenie tego przejazdu. A tutaj w tle jest taki przejazd, który już kiedyś pokazywałem wcześniej, na wcześniejszych filmach z tej serii. Tutaj potrzebna tutaj instrukcja, na której będę pokazywał, czy pokażę Wam, jak ten przejazd tutaj składałem, ten mechanizm, który umożliwia podnoszenie i opuszczanie przejazdu. O, tutaj gdzieś to powinno być. O, to będzie tutaj w tym miejscu. No i dzisiaj chciałem się pokazać, jak przerabiałem dwa modele, ponieważ, tak jak gdzieś tam wcześniej mówiłem, planowałem użyć tego przejazdu firmy FALLER w całości, ale okazało się, że jest on za bardzo taki, inaczej, nie był taki finezyjny, no taki za bardzo toporny, duży, trochę wydawało mi się, że nie będzie pasować do tej mojej makiety, więc postanowiłem przerobić i wykorzystać mechanizm, który steruje podnoszeniem i opuszczaniem rogatek i do tego właśnie wykorzystać ten przejazd firmy PIKO, który taki jest właśnie tutaj finezyjny, taki mały, zgrabny. Dlaczego też jeszcze wybrałem akurat przejazd firmy PIKO? Ponieważ przejazd firmy PIKO, nie wiem czy to widać, ma to taką imitację takiej kostki brukowej, a ponieważ planuję później <clears throat> zrobić drogę taką właśnie z takiej kostki, to postanowiłem właśnie wykorzystać ten właśnie przejazd. No i teraz pokażę Wam, co to mi za taka hybryda powstała z tych dwóch przejazdów.
Tak, aktualnie w kadrze widać już jeden z tych przejazdów zrobiony. Postanowiłem wpierw przygotować samemu gdzieś tam poza filmem ten przejazd, sprawdzić, czy to w ogóle będzie działać, ta moja konstrukcja. I dopiero później, jeżeli będzie działać, pokazać to na filmie już na drugim przejeździe, jak ja będę to właśnie przygotowywał. No i tutaj powstało mi coś takiego. Powstał mi przejazd taki farelo pikowy. Tutaj mamy górę od PIKO z rogatką, a na dole mam mechanizm przyklejony, który służy do... Tutaj rozbiorę, może mi się uda tutaj nie zepsuć. Tutaj mamy w środku mechanizm, który umożliwia właśnie sterowanie opuszczaniem i podnoszeniem rogatki. Ten mechanizm, jest to ten mechanizm, który pokazywałem wcześniej, tutaj we wcześniejszym kadrze, może przypomnę jeszcze raz. To jest tutaj to. Tak wygląda właśnie przygotowanie tego mechanizmu. Część rzeczy jest plastikowych, część metalowych, na przykład silnik. I jedna rzecz, która tutaj mnie zaskoczyła, że FALLER coś takiego wymyślił, to jest połączenie zębatki metalowej z zębatką plastikową. No i tu miałem problem, żeby to skleić tak, żeby się trzymała ta zębatka plastikowa tej metalowej. Oczywiście metalowa jest połączona z silnikiem tutaj, a plastikowa przenosi napęd na te poszczególne zębatki, które później podnoszą i opuszczają rogatkę. No i tak wygląda finalnie tego składanie. Tutaj jest tak, że gdy koło obraca się, dojeżdża do któregoś momentu, przenosi zasilanie i blokuje obracanie się silnika i później silnik w drugą stronę się obraca i przesuwa w drugą stronę. Tutaj taka jest blaszka. Tutaj widać ją na tym. Tutaj mam nadzieję, że będzie widać. No i teraz jak działa ten mechanizm. Tutaj zaprogramowałem sobie już dekoder, który był dołączony do tego zestawu. To jest 120-171 Fallera. I on obsługuje dwa przejazdy. Można sobie tutaj oprócz tego podłączyć jeszcze tutaj na dole mruganie semaforów. No i można ustawić start-stop, kiedy tak naprawdę ta rogatka się ma podnosić, a kiedy opuszczać. Ja zaprogramowałem tak, że mam na dekoderze, na mausie ustawiony numer 9 mój przejazd i tutaj sobie ustawiłem numer 9. Teraz w momencie, kiedy naciskam i wywołuję sobie uruchomienie przejazdu, no to przejazd tu zaczyna sobie działać. Tak. Jest to mechanizm, który działa czasowo, czyli opuszcza rogatkę i po jakimś czasie tą rogatkę podnosi. Ok. Tak wygląda finalnie ten właśnie ten mój nowy przejazd, który powstał właśnie z części PIKO przejazdu i z części mechanizmu obsługującego rogatkę właśnie Fallera. Dodatkowo wykorzystałem jeszcze, tutaj muszę niestety ściągnąć ze statywu kamerę, będzie mi wygodniej pokazać. Jeszcze sam przejazd. Do przejazdu wykorzystałem też elementy właśnie Farela. Tutaj mamy plastik, który właśnie jest imitacją przejazdu po torach. One na razie są tutaj nieprzyklejone, luźno, luźno położone na tory. Trochę przetarłem papierem ściernym, żeby tak wyglądało, że to jest taki, nie wiem, betonowy bardziej przejazd, żeby to nie był taki typowy, nie było widać, że to jest taki typowy plastik. No i tutaj ten drugi przejazd, który chciałem właśnie pokazać, jak tutaj go przygotuję właśnie razem z tym mechanizmem podnoszącym rogatkę. No i teraz zapraszam do dalszej części filmu, gdzie pokażę właśnie, jak przygotowuję na wzór tego pierwszego przejazdu właśnie drugi. Przygotowanie przejazdu PIKO jest w miarę proste. Mamy tutaj rogatkę, która tutaj też szlaban, tak naprawdę nie rogatkę, tylko szlaban. Opuszcza nam się, który będzie nam podnosił, opuszczał. Teraz do tego jest tutaj odpowiedni zestaw różnego rodzaju elementów. Najważniejsze interesuje nas tutaj sobie możemy to odczepić. Tutaj to samo tutaj.
Ok. Tutaj tak odrywam to. No i po oderwaniu tutaj oczywiście należy sobie nożykiem tutaj odpowiednio, no ciężko zza kamery coś takiego zrobić, żeby tutaj oczywiście trzeba tu usunąć ten kawałek plastiku, który służył do tego, żeby to się trzymało. O. No i po przygotowaniu odpowiednio tych elementów, jeden i drugi, usuwamy te zbyt zbędne części. Ok. Po usunięciu tych zbędnych części możemy przystąpić do złożenia tego, czyli ustawiamy sobie szlaban w odpowiednią stronę oczywiście. Powiem Wam, że strasznie ciężko się to robi bez kamery, a z kamerą to już w ogóle jest prawie to niewykonalne. Trafienie w te właśnie tutaj małe dziurki, żeby to złapać. Jeszcze jak się ma takie duże ręce jak ja. O, i tutaj to składamy. Uwierzcie mi na słowo. Finalnie po złożeniu tutaj montujemy to w ten sposób, że tutaj nasz szlaban wchodzi tutaj w to miejsce razem z tym drugim elementem. Tutaj tak o. No i oczywiście należy to skleić klejem w całość i finalnie powstaje nam już tak działający szlaban. Tutaj mamy sklejone. Dodatkowo jeszcze tutaj jest taki element, który podtrzymuje nam szlaban. No i mamy rogatkę gotową. No i teraz właśnie montowanie tego mechanizmu, który umożliwia podnoszenie szlabanu i opuszczanie. Tutaj przed rozpoczęciem zrobiłem odpowiedni większy otwór tutaj nożykiem, ponieważ przy pierwszym, jak składałem to, po złożeniu się okazało, że no niestety podnoszenie szlabanu jest ok, ale po zwolnieniu tego sznurka, który tam podnosi, opuszcza, no to niestety blokował ten sznurek się o tą część tutaj, no i niestety trzeba było tutaj to usunąć kawałek tego plastiku. No i na złożonym już tym modelu ciężko to było zrobić, więc teraz to zrobiłem przed złożeniem. Usunąłem tutaj właśnie zbędny plastik, tak żeby można było bez problemu podnosić, opuszczać szlaban. No i teraz mając taki szlaban, montuję sobie tutaj odpowiedni mechanizm łączący szlaban z tym całym mechanizmem, który obraca się. Tutaj mówię o tym elemencie tutaj. Ten mechanizm, tutaj mamy takie koło zamachowe. Koło zamachowe ma odpowiedni taki tutaj czop, który umożliwia złapanie, nie wiem, najlepiej jeżeli to jest albo jakaś żyłka, albo jakiś kawałek sznurka, jakiegoś twardszego, mocniejszego. No i tutaj montujemy sobie ten sznurek, łącząc to w ten sposób, tak od dołu. Ja sobie to przykleiłem i połączyłem za pomocą włóczki takiej, <laughs> którą gdzieś tam udało mi się zdobyć. Córka zajmuje się tam szyciem, więc sobie od córki pożyczyłem kawałek włóczki. Takiej włóczki, tutaj, takiej zwykłej, czarnej, która właśnie wygląda taka jak taka, powiedzmy, kawałek liny, która dobrze nadaje się do tego, żeby właśnie to działało. Jest dosyć wytrzymała, bo sprawdzałem, próbowałem to rozerwać, także tak ręką ciężko, więc stwierdziłem, że będzie dobrze się nadawać. Trochę się mechaci, ale ten mechanizm cały jest w środku, więc tego nie będzie widać. Dodatkowo po przywiązaniu tutaj tego elementu, tutaj przez ten otworek tutaj sobie wkładam, zaraz postaram się to pokazać, mam nadzieję, że się uda. Tutaj, no jak mi się uda, to będzie sukces niesamowity. Niestety chyba nie uda się. No nic, muszę niestety rozłączyć kamerę na chwilę, zawiązać to i pokażę, jak finalnie to wygląda już zawiązane. Także wracamy w następnym kadrze. Tak, finalnie tutaj powstała mi taka konstrukcja. Przywiązałem tą właśnie ten sznurek tutaj, tą włóczki kawałek tutaj przez ten otwór do szlabanu. Tutaj oczywiście trzeba tutaj kawałek tej zbędnej odkroić nożyczkami i w tym poprzednim przejeździe skleiłem tutaj sobie klejem takim tą część, gdzie jest to wiązanie, tak żeby mi się to nie rozwiązało gdzieś tam w przyszłości. No i teraz tą część tutaj przestawiamy Tak, żeby można było... No jest strasznie... Takie czynności są strasznie skomplikowane, gdzie trzeba gdzieś tam coś wtrafić. Jeszcze zrobić to zza kamery. Jest to strasznie niewygodne. No tak wyglądała się zabawa. To wyobraźcie sobie, jak to trzeba się napocić, żeby taki przejazd sobie przygotować. Ok. No i mamy już No i teraz podnosi nam się, opuszcza szlaban, także jest ok. No i teraz trzeba odpowiednio przymocować ten mechanizm, który służy do podnoszenia, opuszczania. Tak jak powiedziałem, ja sobie tutaj przykleję tutaj to i po przyklejeniu wtedy można dopiero przymocować odpowiednio ten sznurek. Także zapraszam do dalszej części filmu, gdzie już pokażę, jak ten element przykleiłem. Tak, jest element przyklejony. Tutaj mamy, trzyma się. Jest to świeże przyklejenie, więc jeszcze nie można tak tym machać w lewo i w prawo, bo może odpaść. Musi dobrze chwycić, tak z pół godziny ten klej łapie. No i teraz można ten tutaj w tym miejscu, ten sznurek, który tutaj będzie nam służył do podnoszenia szlabanu, przymocować. No i po przymocowaniu sznurka można zamknąć to w całość. Jest odpowiednie zabezpieczenie, które jakby maskuje ten cały mechanizm, który te koło obrotowe, które podnosi i opuszcza szlaban. Chciałem tylko pokazać, że już to sklejone jest, natomiast no, u mnie to trwa trochę dłużej niż na filmie. Na filmie to tylko było chwilka z jednego kadru na drugi, natomiast u mnie to niestety muszę poczekać przynajmniej godzinę, żeby ten element się dobrze przykleił. Więc za chwilę pokażę, jak ten sznurek tutaj przymocuję do tego koła obrotowego i złożę to w całość. No i pokażę, jak już obydwa szlabany się podnoszą i opuszczają. Tak, tutaj ta część już trzyma się stabilnie, służąca do podnoszenia i opuszczania szlabanu. No i teraz zostaje nam tutaj zamontować odpowiednio Drucik, znaczy nie drucik, tylko ten sznurek, tak aby tutaj, nie wiem czy widać, tutaj to spróbuję pokazać. Tutaj taki jest otworek, w którym można sobie ten sznurek tutaj właśnie zamocować i docisnąć mocno tutaj, tak żeby się trzymał. No i teraz spróbuję tak zrobić. Naciągnę tutaj. O. No nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Ok. No i tutaj mamy już przymocowany. No i teraz można przetestować, jak finalnie działa ten mechanizm. Postaram się tutaj teraz postawić też tak samo jak ten pierwszy przejazd. No i sprawdzić, czy poprawnie się podnoszą szlabany i opuszczają. Także zapraszam do następnej sceny. Tak, ustawiłem testowo na razie przejazdy. Na swojej, tutaj na swoim mousie ustawiłem sobie na numerze 9 sterowanie przejazdami. No i spróbuję teraz wywołać, aby przejazdy się opuściły, a później automatycznie podniosły. Naciskamy. Tak, one się opuściły i teraz jest jakieś około 10-5 sekund i podnoszą się automatycznie. Także mechanizm działa. Mechanizm działa. Tutaj pokażę taki schemat, w jaki sposób ja tu sobie załączałem to. To jest ten schemat. Tutaj mam swój dekoder. To jest podłączenie sterowania blokady silnika, te dwa tutaj. Po tej stronie mamy podłączenie silnika. No i tutaj jest wspólne uziemienie, tak zwane 0. I to jest właśnie podłączenie jednego z przejazdów. Tutaj jakiś jest jeden z rodzajów, tutaj jest R. I pokazane jest, że ten Te koło zamachowe, tutaj z kropeczką musi być do góry, a tu tutaj drugie to samo, też to samo podłączenie elektroniki, ale kółko zamachowe jest u dołu. No ja zrobiłem ten pierwszy, gdzie kółko jest na górze i tak wygląda podłączenie. No i jeszcze oprócz tego można podłączyć tutaj semafor do tego mrugający. Już pokażę, jak to wygląda, ten schemat, na którym to jest. To jest schemat, na którym tak naprawdę mamy już wszystko. Czyli mamy dwa przejazdy, mamy dwa mrugające semafory i jeszcze jest mechanizm, który sam włącza i załącza przejazd. Tutaj mamy start, tutaj w jakiś sposób trzeba podłączyć do torów, że w momencie, kiedy pociąg jedzie, to jest sygnał do tego, aby opuściły się semafory, przepraszam, szlaban, żeby szlabany się opuściły, a później za przejazdem trzeba umieścić takie elektromagnesy, które wykonują stop. Ja tu może bliżej pokażę opisy tych. Tutaj mamy start na górze, a na dole jest stop. Ja tych elektromagnesów nie mam. Raz kiedyś widziałem chyba na giełdzie w Poznaniu taką makietę, gdzie właśnie były elektromagnesy pod torami i po przejeździe pociągu automatycznie semafor, przepraszam, szlaban się podnosił. Ja postanowiłem, że na razie z tego zrezygnuję, po prostu mam sterowanie z mouse'a, czyli po prostu chcę podnosić semafor, to naciskam sobie na moim numerze numer 9, to jest sterowanie zwrotnicami, ale ja sobie podpiąłem swój dekoder, no i w tym momencie działa to na mouse'ie manualnie. No i teraz, jak już wszystko działa, można spróbować osadzić te przejazdy już na makiecie. Także zapraszam do następnej sceny, gdzie już będę pokazywał, jak walczę z umieszczeniem tych przejazdów na makiecie właśnie w tym finalnym miejscu, gdzie mają być. Tak, po przygotowaniu przejazdów, skonfigurowaniu dekodera, teraz mogę sobie przystąpić do osadzenia tych przejazdów już na makiecie finalnie. No i w tym celu tutaj muszę odpowiednie takie otwory tutaj przygotować. Zdejmę ze statywu kamerę, pokażę, o które miejsca chodzi. To są te elementy. Tu jest jeden przejazd, tu będzie drugi. W jaki sposób sobie to przygotowałem? Przyłożyłem sobie po prostu tutaj przejazd.
Wykorzystałem dodatkowe, które kupiłem. Jeżeli ktoś nie ma dodatkowych, jak będzie sobie takie coś przygotowywał, no to musi, zanim zmontuje taki przejazd, no niestety wpierw oznaczyć te miejsca. No i tutaj w tym miejscu zrobiłem sobie odpowiednią kreskę, gdzie mam informację, gdzie dokładnie będzie wystawać ten element opuszczający szlaban. To samo tutaj w tym miejscu. No i teraz całość jest tutaj 2,5 na 3,5. No i spróbuję tak nawiercić odpowiednio otwory w jakimś miejscu. No i muszę to niestety usunąć stąd tą część makiety i zrobić po prostu prześwit. Tak, żeby można było od spodu podłączyć później już finalnie przejazd do sterowania cyfrowego. Także zabieram się do pracy. Tak, udało się wywiercić otwory. Dla Was to chwilka była. Ja tu się bawiłem prawie z godzinkę z tym, żeby to wywiercić. Zdejmę ze statywu, pokażę, jak to teraz wygląda. Tutaj wyszło ale elegancko. Natomiast tutaj trafiłem niestety na główny kabel, który mi leci pod makietą, więc będę musiał go niestety od spodu przełożyć, bo niestety nie wejdzie mi tutaj mechanizm do opuszczania i podnoszenia szlabanu. No i teraz zostaje tylko umieścić mechanizm przejazdy na makiecie. No i finalnie podłączyć już do zasilania cyfrowego i sprawdzić, czy wszystko poprawnie działa. Także zapraszam do dalszej części filmu. Tak, jeden przejazd już jest osadzony. Niestety drugiego nie udało mi się tam wcisnąć. Wymaga to więcej pracy. Chodzi o tutaj ten kabel, który pod spodem leci. Za bardzo on przeszkadza. Muszę go tam rozbroić i przesunąć w inne miejsce. Także dzisiaj niestety tylko jedna część będzie przejazdu i resztę niestety będę Wam musiał pokazać na następnym filmie. Zanim jednak zakończę dzisiejszy film, chciałem jeszcze tutaj pokazać, i o czym będzie następny odcinek z serii Makieta Modułowa. Jest to semafor, który też zakupiłem jakiś czas temu Świat Modeli Rybnik. Jest to semafor właśnie ten, który będzie stał na przejeździe. Ja go tutaj wypakuję. Pokażę jeszcze, jak on wygląda. Tak, to jest Już pokazuję, jak on wygląda. Tak, tutaj mamy dwie komory. Nóżka, na której stoi semafor. No i oczywiście semafor będzie ustawiony gdzieś tutaj w tym miejscu. Oczywiście wcześniej trzeba też będzie tu wywiercić znowu otwór, który umożliwi zamontowanie tego podmakietowo. No i będzie wyglądać w ten sposób. Nie wiem, czy dokładnie akurat w tym miejscu, na pewno tutaj tak po tej stronie będzie tutaj sobie świecił czerwono-czerwono. No i dzisiejszy film dobiegł już do końca. Zapraszam na inne filmy na moim kanale. A dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć!